Julka, to był taki wyjątkowy odcinek Tańca z Gwiazdami, bardzo emocjonalny. No chyba nigdy się tak nie otworzyłaś, mówiąc o swojej prywatności, o swoim życiu rodzinnym.
Tak, i nie ukrywam, że to był gdzieś tam trudny i stresujący dla mnie odcinek. Nie ze względu na taniec, tylko bardziej ze względu na to, że ja nigdy nie mówię o tym, skąd pochodzę, jak wygląda moja rodzina. Nawet nie chodzi o mnie, tylko bardziej z szacunku do moich rodziców, bo to, że się rozstali, to jakby jest ich sprawa i ja tego nigdy nie będę oceniać i nawet się cieszę, że miałam te dwa światy i mogłam z nich wziąć dla siebie jak najwięcej dobrego. Mam cudownych, kochających dwóch ojców, bo i mój ojczym, mówię do niego tato, i mój prawdziwy, biologiczny tata, i moja mama. Wszyscy dali mi strasznie dużo miłości w życiu i myślę, że dlatego mam w sobie dużo siły. I jestem im bardzo za to wdzięczna i dlatego się stresowałam tym wszystkim, bo wiadomo, jak to programy telewizyjne, one chcą dużo prywatności twojej wyciągnąć, to było dla mnie trudne, ale właśnie stresowałam się tym, żeby oni na pewno czuli się komfortowo z całym tym ENG, z całym tańcem, z całym jakby samą symboliką tańca, żeby każdy czuł się tak samo ważny, jak są naprawdę dla mnie ważni w życiu.
I zgodzili się, żeby pokazać się przed kamerą, opowiedzieć o swoim życiu, o tobie, waszych relacjach.
No jak widziałeś, tak, byliśmy w dwóch moich domach, w domu, w którym się wychowałam, mamę i ojczyma i z moimi dwiema siostrami i dwoma psami <laughs> i u mojego taty w pracowni malarskiej, bo mój tata jest malarzem, wraz z moją trzecią siostrą. Tego jest naprawdę dużo.
Wiesz, tak sobie myślę, że twój tata...
<laughs> Cały pierwszy rząd to była moja rodzina.
Dokładnie, to prawda.
<laughs>
Tak sobie myślę, że twój tata musi być z ciebie szczególnie dumny, bo jest artystą i ty gdzieś kroczysz tą drogą.
Tak, jest dumny, ale tak jak powiedział dzisiaj w filmiku w Tańcu z Gwiazdami, no szkoda, że nie poszła na ASP, no ale bardzo jestem dumny z tego, co robi i rzeczywiście wszyscy mnie bardzo wspierają w rodzinie.